Witam Cię serdecznie w cyklu Elementarz Jogina. Dzisiaj przedstawimy sobie pozycję wielbłąda i jej wersje alternatywne. Jest to pozycja, która pięknie otwiera klatkę piersiową, rozciąga brzuch i uda. Zatem przejdźmy do klęku podpartego, a następnie do wysokiego klęku. Kolana na szerokość bioder, kręgosłup prosty. Dłonie umieszczamy na wysokości nerek, na wysokości bioder i delikatnie odchylamy się do tyłu. Jest to najprostsza pozycja wielbłąda, taka wersja dla osób początkujących. Jeżeli masz troszeczkę więcej miejsca w ciele i elastyczności, możesz wygiąć się troszeczkę bardziej, odchylić bardziej głowę. Aby wejść do pełnej pozycji wielbłąda, rozgrzejmy się najpierw. Umieść prawą dłoń na prawej pięcie, lewą wznosząc ku górze i wykonaj ten sam skręt na drugą stronę, tak aby przygotować ciało do pełnej pozycji wielbłąda. Aby wejść do pełnej pozycji, ułóż dłonie na plecach, na biodrach z tyłu i delikatnie odchyl się do tyłu, a następnie umieść dłonie na piętach, najpierw prawą, później lewą. Możesz patrzeć do przodu bądź w górę. Jeżeli dziś nie dostajesz do pięt, kiedy stopy są położone grzbietami na macie, możesz podwinąć palce, tak żeby ko-, żeby pięty były troszeczkę wyżej. Aby wyjść z pozycji, dłonie przenosimy na biodra, przyciągamy głowę do klatki piersiowej i wracamy do klęku. Dziękuję Ci bardzo za obecność dzisiaj i zapraszam na inne filmy z cyklu Elementarz Jogina. Pa, pa!